Odświeżam dalej YouTube'a i live się pojawił. Dobra, live już jest, więc to jest najważniejsze, że działa. Dosyć wczesna godzina, ale myślę, że ktokolwiek, że ktoś przyjdzie. Ktoś, może ktoś. Szybko miniaturkę ustawię. O, dwie osoby. O, już ktoś przyszedł. Oprócz mnie. To witam. Już miniaturkę stałem za dwóch. Bo już mam naszykowaną na komputerze i tak dalej. To moment. Dobra, już jestem, już jestem. Tutaj, tylko live'a tutaj powysyłam na Discorda.
O, trzy osoby są, już czytam czat. Siema Monika Worwo. Siema Jakub Ganiec. Dawaj boksy. Nie. Gramy customa. Czekaj, jaki jest tytuł? Dobra, custom, myślałem, że Creative. Dobra. Nie, box to może pod koniec live'a, czyli za długi czas. O, cztery osoby, witam. Wiecie, zobaczcie, podłączyłem myszkę, na klawiaturę podłączyłem wczoraj i se grałem, ale odłączyłem już. I sobie patrzcie, myszką sobie tego klikać. Widzicie? O tego. <laughs> Nie wiem po co, ale sobie podłączyłem. Dobrze. Teraz zatem siema, siema Smarty. Co to model? No dobra, chyba to modele zaczynam. Gramy solo, to modele już przy hasło. Nagroda dla wspierających, czy dla ludzi, co wpisali ten, no, co się zweryfikowali. Dobra, już piszę. Mógłbym zagrać? Mógł, a nie mógł. Boże, mógł. Dawaj kod, no już daję kod, spokojnie. Smarte możesz zagrać, każdy może na customach zagrać. Ile razy? Nie wiem, ja muszę sugerować na Nightbocie, jak ktoś coś napisze, od razu on odpowiada automatycznie. Bo żebym ja odpowiadał po kolei na każde takie pytanie albo podstawowe czy coś. Po prostu Nightbot by na przywitanie odpowiedział, gdy ktoś napisałby siema, elo, cześć, coś tam i Nightbot na to odpowiedzi by były. Ale długi sklep. Co to? Boże. 5 osób na live, jedna na customach. W sumie wiedziałem, że to będzie zły pomysł robić live'a na początku dnia. Znaczy na początku.
Poczekaj, kompa włączam dziś na kompie, okej. Okej, może czekajcie, sprawdzę, jak tam z tymi customami jest na YouTubie ogólnie. Dobra, dawaj mordo, 1 na 1 gramy na customach tego. Chyba ma 30 osób. Czekajcie. Chłop ma 240, 180, 96. No mają jakoś po 60 osób, więc w sumie... Czy tak dużo osób śpi? No, może. Może tak. Może potem przyjdą. Choć nie wiem. Dobra, mordo, dawaj. Dawaj na to się bijemy. Tutaj, chodź. O, 5 osób jest i tam. Chyba wiesz, kim jestem. Złociutki. Jesteś złociutkim. Albo pomysłowym królem, jeśli coś pomyliłem, bo już nie pamiętam szczerze. Musiałeś? No musiałem kompa włączyć, to myślałem, że to robić to zajmie jeszcze Fortnite'a odpalić i wpisać kod, więc no sobie rozpocząłem. Siema Mateusz Zarzycki. Dobra, dawaj tam. Po prostu klepa. 1 na 1. Dzisiaj w sumie niemożliwe, żeby wbić 1000 słów, co nie? Ta miniaturka, siema, Justek Krystek, ta miniaturka w sumie jest taka... Te cienie takie, znaczy te wokół takie, wiecie, taka mgła jakby wokół tego jest chyba za mocno. Ja bym ją zmienił na kolor biały albo po prostu pomniejszy, bo czemu nie mam moda? Nie masz moda dlatego, że za dużo osób miało moda, a ty wbijasz raz na live napiszesz siema i potem nawet nic nie piszesz, więc ci przez to wziąłem. Ja ci go dam przez to, że wysłałeś emotkę, ale za 200, jak było mówione moderator jest od 800, więc ci wziąłem. O, 7 osób, witam. Czekajcie, muszę ładowarkę podłączyć, bo zapomniałem.
Se w lobby poczekam, no nie rób mi żadnej miniaturki, mi to Kasper poprawi. Bo po prostu ty mi jakieś gówno zrobisz. Gdzie jest ten chłop? Bo ty mi jakiś napieprzysz jakichś efektów, to zamiast ładne będzie jakieś brzydkie, jakieś A to ma być moim zdaniem ładna, prosta, po prostu zwykły jakiś render skina. I... No i co? No i tyle. Ten chłop jest tutaj, czy co? O, dobra, I jakiś taki, wiesz, taki Fortnite'owy jakby napis. A ok. Siema, elo Kuba. To jest ładne. To nie jest ładne, to jest brzydkie. Dla ciebie to jest ładne, ale mi się nie podoba. Boże, te szmaty się pojawiły. Weź już potrójny sztucer. Miu. Ja nie wiem, czemu oni nie znerfili tego. Tej lotni Travisa. Ale teraz spieprzę to. Nie muszę chyba przypominać, że to moja pierwsza gra dzisiaj i no. Dobra, no scope'em go walę i tyle. Nie no, to była seta no scope. Dobra. MK Miki Mazur YouTube wygrywa. To jest dwa... No, dobra, już. Ona jest taka, no. No to trzeba poprawić. Jak ma to zapisane, to się poprawi. Kafer podłoga YouTube. Weź ten sneak zmień. Znik zmień. Nick, sneak, nick, nick. Zmień nic. Dobra, Boże. Halo.
Słyszysz mnie? Nie mogę. Cześć, mikro na kompie nie mam. Ja zrobię jakieś miniatury, ale mnie ty zwolnił, ale robię 15 to jest za miesiąc, potem ci pokażę, jak mu ustawił. No to pokaż mi na PV. O, dobra, słuchaj mnie. Chyba. Napisz mi słuchaj, bo tam lew dolny róg jeszcze nie wygadał. Ale mi Kacper robi, ja mu coś tam da jakiś groszy, bo to jest mój kolega z klasy, znaczy w sumie już nie z klasy, ale... No. A po prostu on to robi, znaczy, bo on ma Photoshopa i ma w sumie dobrego kompa i przez to on mi to robi. Ja mu po prostu takiego darmowego jakby, taki ci ma chyba 300 renderów postaci, to za darmo było. Topa, dobra, topmodel. Za darmo taki jakby zestaw renderów z tłami, 50 tłów, tieł, 50 tych backgroundów. Tak, dobra, okej. Okay. Hasło topmodel 2. A wiesz, ja nie będę płacił nie wiadomo jak dużo czy coś tam. Jak ma live'a, to ja mu tam wysłałem jakieś donate 2 złote złotówkę. <laughs> Tego. Ale no skąd ja mam mieć pieniądze? To, że nie wiem, mam może 800 subów, to inaczej, że ja biorę pieniądze z YouTube'a, no. W sumie mógłbym zainwestować pieniądze, jakby w to wydać, żeby mieć ładniej, po prostu tak dalej, no ale po co, jak te miniaturki mi są spoko, fajne tam są ładne rendery, no to no nie każdy, spoko też tła i tak dalej. Albo też po prostu, no, bo ludzie tam jak robią jakieś rendery takie typowe, co sobie mówisz, jakiego chcesz skina i jak mniej więcej tak, to już chłop, jak się zapytałem z tym, z Blaze'em, z tym Renegade Riderem płonącym, to że 10 tych dolarów, a nie będę 4 dychy zużywał, żeby mieć jakąś inną miniaturkę na live'a czy coś. Skoro mogę mieć w sumie, że prawie, że za darmo taką, no, znaczy no, też ładną. Baranie, a, czemu start? Dobra, ej, dobra, wychodzimy, <laughs> ja się zagapiłem. Dobra, wychodzimy, przepraszam wszystkich, bo ja nawet nie wiedziałem, co ja robię, jednak się zagadałem, że ja... Nie. Dobra, możecie dać łapkę w górę pod live'em, jak jeszcze nie daliście.
Dobra, nie, to jest bez sensu mnie te live robić. Sorki tych, co wiedzą, no. Hasło to samo. Oj, czy tam. Live raczej będą tak po południu. W te wakacje. Jeśli mają być. Czemu tak szybko? Sorki, sorki, ja nawet nie... Ja głupi się zagapiłem tutaj i po prostu klikłem se. A ty to nie startowałem? Serio? Pokaż to, na live zobaczę. Czy nie ja startowałem, czekaj. Ja w ogóle miałem gotowość? Bez kitu to nie ja startowałem. Chłop z customami jest na live jakiś. Okej. Ja myślałem, że to ja wystartowałem przypadkowo z taką trójką. Dobra, to jednak... Nie no, to nie moja teraz wina. Przepraszam. Przepraszam, że mówiłem, że to moja wina. Taki Miki Mazur ma customy. Aha. Okej. No to on był szybszy. Znaczy, albo po prostu się domyślił, że jest dwójka tam. Czy Piotrek ma dziewczynę? Wywiad z TVP Warszawa Vlog 2. Odpowiedź na film Bartiego o dramie Miki vs Gracjan. 111 wyświetleń. Zacięta drama. Nie wiem, czy to jest on, czy co. Ale okej. 6 osób jest już na kompie. Spoko, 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 spoko. Ale na kompie, na padzie, czy... Ale powiedz mi, jak ty możesz... Dobra, już dam ready. Jak ty nie masz mikra, skoro gadasz normalnie? Czemu ty tego mikra nie masz? No, napisz na czacie. Na to ty masz sławki, że niby mikrofonu nie masz. Jak masz na tego Jacka, no to po prostu masz tam w komputerze takie dziurki. A jak masz na USB, to też masz taką dziurkę w komputerze. Żeby wejść, żeby wsadzić taki kabel, więc nie wiem. Czemu nie?
Czemu ci niby nie działa to? Bo mam na jedno wejście w kompie 3, 2. W kompie masz jedno wejście, ja mam w kompie dwa wejścia, mam już taki kabel, żeby do jednego to robić jakby. Dobra, halo, już jestem tutaj. Tata do mnie coś mówił, już to jest ten, no. Ale poczekaj, masz jedną dziurę w kompie. Ja mam dwie dziury. Ta. Ja mam dwie dziury, słuchawki mam i... No co go bijesz kilofem? Patologia tu się dzieje. Dobrze, zatem zróbmy taką. No już tak nie buduj. Jak masz jedno wejście, to bierzesz słuchawki z jednym wejściem, prosta. W padzie też masz jedną dziurkę. Ty, dobra, idź dalej. W padzie też masz dziurkę od... No jedną i po prostu wkładasz, i tyle. Ale no, ktoś ci pozwolił? Nikt ci nie pozwoli, chłopie. Jeszcze nad kilofem nie machłem, a tu ty przychodzisz. Dobra, pokaż ty się.
Dobra, idź. Siema, to ja tutaj, okej, siema. Fryta Fortnite, to co zrobił nazwę. To zestaw, byczku. Ja nie mówiłem, że nie ma być zestaw, ale to pewno chodzi, no nigdy po prostu nie ma zestawu. No emotki teraz. Jedno sobie brakuje, ale to, no. Pasuje. To nie pasuje. Szczerze, to już jest gorsze. To jest gorsze. A ty jak się nazywasz? To się nazywa... Ja pierdzielę, ja nie wiem jak się nazywa. Dobra, bo nie wiem czemu, ale było 6 osób, a było ich 3 i nas 2. Myślałem, że ten... Czy nie sprawdzę jak on się nazywa, bo... A masz zabawę MKXX2. Co? Siema, to znajomych nick King Janusz. Emotkę. Ja wygrałem. Aha, dobra. Koło topmodel. Jak, co ty gadasz? Co? Nie rozumiem. King Janusz, dobra, dodam cię. Jany U. Dobra, wysłałem. Elo Kafer. Wysłałem ci już. Już przez ż z kropką, a nie przez sz. Ale co ty mi wysłać, bo ja nie czaję, o co chodzi. Odpalić live po co keks? Znaczy no, psuję, no. Znaczy no, jak w sumie jak chcesz, to sobie odpal. Możesz odpalić. Gdzie jest ten J Krystek? Tutaj gdzieś. Nie, J jest tutaj. Gdzieś ty w ogóle jest? Jak ja cię nie mam tutaj. Kod podaj, chłopie, nawet jeszcze nie mam tego do grania, o. Ma ci kod podać. Gracz jest nieobecny. Aha. Zaproszę kogoś i wtedy... Ty nie masz nikra i chcesz live'a robić. No co? Okej.
No gracz jest nieobecny. No kurde, jesteś chyba offline. Offline albo się coś zbugowało z tą grą, bo ja cię w ogóle nie widzę. Czekaj, dam publiczną weź mi. Top model byku, no zaraz. Tą miniaturkę ci wysłałem. Aha, dobra.